Dobrze, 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 dobrze.
Ja myślałam, że mam z kompetentnym człowiekiem do pogadania i do załatwienia. Ja dzwoniłam anonimowo, bo ja nie mogę się zgłosić, bo ja chcę pracować, proszę pana, a nie żeby mi ktoś głowę uk- ukręcił. Ale proszę pana, to za długo trwa tam już, takie rzeczy. To się na tym punkcie wydzi- wydziwia. Ja to obserwuję od dłuższego czasu. Halo?
Tak, tak, słucham.
No ja słucham, no skoro pani mówi, to my słuchamy, no, no naturalna kolej rzeczy.
No ja nie wiem, kto, ma, kto słucha, do kogo ja się...
No ale ja mówię, nie ma, jest kierownik zmiany transportu, panią, jest dyspozytor, ale nie mamy ani numeru samochodu, ani żadnego nazwiska, ani to.
Proszę zapytać tego pana, niech panu poda. A jeśli nie poda, to on będzie miał nieprzyjemne sprawy, bo on widział ten samochód i na pewno wie, kto to był, co to było. Proszę z tym człowiekiem rozmawiać, który był na kontroli.
Jaki tam numer, jaki tam numer jest do...
Jako bezpośrednio połączymy.
Niech pan go włączy.
Nie musimy tutaj, nie musimy się...
Niech pani chwilę zaczeka jeszcze.
Chwileczkę, ja czekam, jak najbardziej.
Proszę?
Zygmunt, mam do ciebie taką prośbę.
Tak?
Ty wczoraj byłeś tam na tej kontroli na punkcie wyposażenia lokomotyw, nie? I co tam były? Maszyny?
Nie, nie było maszyn. Tam?
Lokomotyw już nie było? A żuka w środku nie było żadnego?
Nie. Tam było dwóch ludzi, proszę ja ciebie.
No bo to...
Jak ja zaszedłem, to tam było zamknięte.
Mhm.
Nie? Brama.
No, no, bramy te frontowe, no.
Od strony na... Tak, tak. No i wejście to też było zamknięte, no to tłukłem przez chwilę. Poczekałem, słyszę, ktoś tam jest, no to przyszli, otworzyli.
No. A wewnątrz nie było żuka żadnego?
Nie.
Byłeś w środku.
Oczywiście.
No bo tutaj...
No słyszy pani, jest ta pani, która to zgłaszała wczoraj. I twierdzi też, że tam był żuk, na którym była beczka i do beczki było tankowane.
No to ja mówię to, co ja widziałem, wie pan.
No.
Chwilę stałem, bo tam było zamknięte.
Tak, bo się zamknęli ci panowie i on walił tam w te drzwi, proszę pana.
Proszę?
Widziała ta pani pana, jak pan tam stukał, a oni się zamknęli podobnież.
Tak.
No to mówię, było zamknięte, nie?
Ja, proszę pana, ja nie zmyślam. Ja nie wyssałam sobie z tego palcu.
No i
To znaczy nikt tutaj nie, nie, nie mówi, że pani coś mówi źle, tylko że myśmy stwierdzili...
Proszę pana, powinien pan być, podziękować mi, a może mi, będzie miał pan okazję.
No jak będzie za co, to niewątpliwie.
No, powinno być za co, to wczoraj powinno być załatwione, proszę pana. Tam nie jest tylko na tej zmianie. Tam jest na wszystkich zmianach takie rzeczy się tam dzieją, proszę pana. Na tym punkcie. Nie wiem dlaczego, że nikt tam nie interweniuje, że to nikt tym się nie interesuje. Ale ja od dłuższego czasu to obserwuję, bo ja tam przechodzę bardzo często, niedaleko pracuję. I w końcu mnie to już nie wytrzymuje, co tam, co się tam wyprawia, bo uważam, tam obcy samochód nie powinien mieć miejsca.
To znaczy określenie, czy auto jest obce, czy nie, to...
Tam tylko lokomotywy, a tam się przyjeżdża różnymi samochodami. A wczoraj właśnie zadzwoniłam do pana. Wjechał żuk, proszę pana. I ci panowie byli zamknięci. I ten pan walił w te drzwi. Owszem, był tam, ja to wszystko widziałam. Tego pana. Mogę nawet po... poznam go na pewno, jak będzie trzeba. Halo?
No, no jest, jestem pan na telefonie.
No ja podjechałem żukiem, nie? No i tak jak mówię, bramy były zamknięte, te duże bramy zamknięte, mała zamknięta.
Tak, żukiem mogę podać numery tego waszego, a jak będzie trzeba, to podam tego, co tam był.
No ja waliłem i dostałem, no.
I niech pan się nie wypiera, proszę pana. Ja go bardzo mało słyszę, tego pana.
No bo już jest trzecie łączenie.
Tak.
Tak, ale proszę pana, niech się nie wypiera, bo naprawdę może mieć sprawę nie, niezbyt miłą, no.
Ale ten pan się przyznaje, że był, tylko że nic nie widział.
Aha, nic nie widział. A ten żuk to mu nic nie mówił, który stał i beczka się lała?
Ale wie pani co, ja znam trochę punkt i jakoś nie wyobrażam sobie widzieć żuk, który jest wewnątrz, jak jest tankowany przez bramę.
No, no to
Proszę pana, żuk był w środku. Dlaczego ci panowie byli zamknięci? Dlaczego on walił w te drzwi, które tam przyszedł kontrolował? Na, zastał ich tam na tym gorącym, jak to mówią, uczynku.
To znaczy, sprawa jest tylko do wyjaśnienia taka, czy Zygmunt, czyś ty wszedł do środka po prostu.
Brama była, została otworzona, jak ten pan weszedł, ale tam w środku był żuk.
wszedłem do środka.
Wasz ten żuk zakładowy też, który tam człowiek pracuje. Tylko nie wiem, ale to będzie po prostu możliwość się dowiedzenia, gdzie on pracuje. Ten człowiek. I tam była właśnie tankowana beczka. I ten pan widział, tylko w tej chwili nie wiem jakim cudem, czy on został przekupiony przez tych panów, to on się musi wytłumaczyć, jeśli nie chce
To znaczy,
Panowie, no ja...
mieć dalszych, poważniejszych.
A tak przecież ja wsiadłem w tego, w ten samochód, który mi dałeś, nie, przyjechałem zaraz do siebie i zadzwoniłem do ciebie od razu, nie?
w naszego żuka. No, w naszego żuka. To znaczy tak. To znaczy tak, no żeby, skoro się to sprawa stała już taka już zupełnie otwarta, yy, ja napiszę to, co mnie dotyczy. Zygmunt, ty napisz to, co ciebie dotyczy, żeby to rano spłynęło.
Że, taka, że takie rozmowy miały miejsce. To znaczy, że ja cię wczoraj wysłałem po interwencji pana dyspozytora głównego, dostałeś swój samochód, zastałeś to, co zastałeś, to znaczy, no opiszesz, co jest, bo jak wracałeś, to mówisz, że nic się tam nie dzieje, no ale że bramy były wyzamykane, że ta mała furtka była zamknięta i co, stukasz i oni ci po jakimś czasie otworzyli?
Tak. Tak, tak.
I wszedłeś do środka.
No i co, było możliwość?
Przecież tyłem nie wyjechał, bo by słyszał.
Jest możliwość ukrycia tam auta?
Nie no, gdzie jak się żuk zmieści na punkcie. Mógłby ewentualnie wyjechać tylną bramą, ale to by było słychać.
Nie, nie, ten żuk stał, stał, ten pan wjechał, weszedł tam, a ten po...
I co, i jak ten nasz pan wyjechał, to tamten żuk dopiero wyjechał?
Halo?
Halo, proszę panią?
Tak?
To znaczy pani mówi, że jak nasz żuk odjechał z tym moim kierownikiem, to dopiero tamten żuk wyjechał z hali?
Tak, a po chwili dopiero swobodnie sobie wyjechał ten drugi żuk, po tym panu.
Numery pani ma tego żuka?
Będzie potrzeba, zgłoszę jutro.
Ja rozumiem. Ja proponuję po prostu zgłosić.
Ja tylko anonimowo chciałam to zgłosić. Wasza sprawa do załatwienia, ale widzę, że tam się nic nie zmieniło w tej sprawie.
Dobrze, Zygmunt, napisz po prostu raport z tego, co, co było.
Dobrze napiszę.
Ja też napiszę tutaj dwa zdania, zostawimy to szefowi, niech sobie weźmie bębenka jutro, nie, i niech mu się tłumaczą.
A co ci ludzie tam mówili, jak pan tam zajechał?
No oni mówili, że żuk był wcześniej, bo klocki przywieźli, nie? I tam składali klocki.
A dostawa była.
Tak, i że, że przywieźli dwadzieścia pięć klocków. No i pokazali mi te klocki, nie?
No.
Obejrzałem te klocki, no i wyszedłem, nie ma nikogo, no to samochód przyjechałem do siebie i zadzwoniłem od razu
A czyj ten, czyj ten, czy...
Tylko że żukiem klocki nie przewożą.
do ciebie, Artek, nie?
Ale czyj ten żuk był?
No, niech pan powie, bo tu już
A to ja nie wiem.
Ale dostawy...
troszeczkę wychodzi.
Ten z tymi klockami, kto to dos...
Dostawa klocków jest z zewnątrz.
Czyli to był obcy.
Z zewnątrz. Co?
Jakieś obce auto.
Obce auto zaraz. Ale nie, bo jeszcze klocki odlewają, wie pan, gdzie tu na mechanicznym dla nas.
Ale to przecież...
Część odlewają na mechanicznym, a część na środku.
To przecież oni wiedzą, czyj ten żuk był, prawda?
No oczywiście, że muszą wiedzieć.
No, oni wiedzą, proszę pana, dlaczego nic nie mówią?
No.
No.
Przecież muszą wiedzieć, czyj to żuk jest i wtedy to jest możliwa sprawa.
Dobrze?
A on się wypiera, że nie było samochodu. Zastał beczkę na żuku, która się lała.
Pan słyszy to?
Panowie, no, no ja mówię to, to co widziałem, wszedłem, no dwóch ludzi było na, na, na tym, no.
No, żuk taki mały nie jest.
Ja żukiem podjechałem od strony S M-u, Artek, tak jak się podjeżdża przez Wiedeń.
No normalnie tak jak się wjeżdża tam, no, no. Tyłem się nie da wyjechać, po torach bym musiał jechać.
Tak.
Ale tak bardzo dobrze widać, taki jest punkt obserwacyjny tam, proszę pana, że lepiej nie trzeba, no. Tam się tak widzi jak w telewizorze. Ten punkt cały, proszę pana. Także tam nic nie mogę y, ani dodać, ani ująć. To, co powiedziałam.
Bo to nie jest tak, żeby nic nie widać było. Tam jest taki punkt obserwacyjny, wie pan, że, że już nikt mi tu nie powie, ani nie lepszy inni,
No to trzeba, ja napiszę
To trzeba to
który ten pan tam
to
załatwić, bo...
mówi.
meldunek, zgłosić i bębenek niech sobie tam, bo to nie jest mój punkt paliwa, prawda?
On dobrze wiedział, co zastał, co widział. Tylko w tej chwili...
Tak, to, to jest magazyn, który ma samodzielnego kierownika i...
Ja, on mi nie podlega. No, jest tam kierownik, który, który tam magazyn podlega pod, pod, pod kierownika bębenka, nie?
No zgadza się, to nie, nikt z nas nie ma, że tak powiem, władzy.
No ale słuchajcie, w takiej sytuacji to trzeba byłoby policję ściągnąć do tego.
No, no. No, ale gdyby Zygmunt, znaczy kierownik tutaj, ten co jest na linii, gdyby tam był i zastał, to by wezwał, no.
A w tej chwili to przecież nie ma sensu, no co im można powiedzieć? To co ta pani nam
W tej chwili jedynie można nastraszyć. Jak się nastraszy, zrobi się szum, to się procedura urwie.
na jakiś czas urwie i co?
Urwie, no, no.
No.
Tankowanie do lokomotywy poprzez dystrybutor, no to czy naleje cztery tysiące, czy, czy osiemset, a dwieście pójdzie gdzieś do beczki, to przecież jak maszynista mu podpisze, to, to mu podpisze, nie?
Tak, tak, tak. Tylko że maszynista wyjeżdża, ci sobie tam zostawiają ileś na zegarze, tak wczoraj panu powiedziałam, prawda?
Tak.
Żeby skontrolować szczególnie zegary. A maszyna wcześniej odjechała.
To znaczy, no, no nie, no bo maszynista, to znaczy, ja bym musiał to pani po prostu wszystko mówić po kolei, jak to jest.
Słyszy mnie pan? Halo?
Yy, o,
Halo?
Tak, tak, no cóż.
tak, my słyszymy, no, no. Ja te punkty dość do, dobrze znam, bo byłem tam kiedyś szefem.
No ale widocznie pan słabo zna. Jeśli przychodzi kontroler, który ma kontrolować i rzeczywiście zastał i tak załatwił sprawę. I to nie jest pierwszy raz, proszę pana, nie jest pierwszy raz.
Znaczy,
Ja to bardzo dobrze widzę.
dobrze, yy, ponieważ to się tego, proponuję tak, panie dyspozytorze główny, yy, ten pan, który był kierownik zmiany, który był na punkcie wyposażenia, napisze to, co zastał, ja napiszę to, jak, jaki był tok, czyli pan mi to zgłosił na podstawie anonimu pani. Ja wezwałem kontrol, znaczy nie kontrolera, tylko mojego kierownika zmiany. On opisze zaistniałą sytuację, to przedstawimy szefowi rano i on ma od tego potem bębenka, żeby to wyjaśnił. Jeśli pani uważa, że, że pani zna więcej materiałów, to jak pani materiały dostarczy, to będzie lepiej rozmawiać, może to być nawet anonimowo, bo y, mając numer samochodu można wszystko, proszę panią, załatwić, bo wiemy, do kogo będzie należał. Może to być ta spółka, która u nas jeździła, wie pani...
Tak, ale najlepiej to powinien ten pan powiedzieć panu numer samochodu, który tam widział.
Słucham? Nie rozumiem.
A uważam, że jest na takim stanowisku, który chyba powinien widzieć i znać może lepiej jak ja.
Nie mam żadnych podstaw twierdzić, że kierownik mój mówi co innego niż widział.
No.
Dobrze, dziękuję w takim razie i Zygmunt, wiesz co masz zrobić.
On mówi, że to, to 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 się wysłał i, i, i to.
Dokładnie to, co się wydarzyło, to, co się wydarzyło, ja to wpiszę też, z tym, że piszę to nie w książce zmianowej, tylko jako osobny protokół.
Tak, tak.
No i rano do, do kierownika swojego ja do
Proszę pana, halo?
Tak, tak, pani coś chciała mówić jeszcze.
Pączka.
Proszę pana, jeszcze mam prośbę, bo ja to dalej będę obserwować.
No. Tak.
Nie tylko na tej zmianie, na wszystkich zmianach na tym punkcie takie rzeczy się tam dzieją. Jeśli już mam okazję panu powiedzieć, pan nie wie, z kim rozmawia, ale może będzie okazja, że pan się dowie, proszę pana, bo ja tam niedaleko pracuję i obserwuję to wszystko, ale ja już dłużej tego nie mogę wytrzymać. Co tam się wyprawia. A pan wiele rzeczy nie wie. Ja to anonimowo, ja tu nie wystałam z palcy, proszę pana, takich rzeczy.
Dobrze, no, przyjęliśmy do wiadomości.
No, dziękuję bardzo.
No, dziękuję.